Kapitanie, jest nieźle wyszkolona. Dywersja, infiltracja, ewakuacja. Siły specjalne.
Iden Versio. Oddział Inferno. Komandor Versio. Chyba jesteś ważna. Spójrz na mnie. Może porozmawiajmy. W końcu po to tu jestem. Ty masz kod aktywacji, a ja możliwość, by ci pomóc. Więc daj mi ten kod. Przydałby nam się ktoś taki jak ty. Pomóż mi, a ja się odwdzięczę, to proste. Tak czy inaczej dostanę, czego chcę. Moi najlepsi technicy grzebią przy twoim droidzie. Właśnie teraz. Przyjmij moją ofertę. Chcę tylko ten kod. Nadszedł czas dla Imperium. A ty nie musisz iść z nim na dno.
Masz rację. Nadszedł czas dla Imperium. VZ 626.
Co my tu mamy? Droid taktyczny ID-10. O wiele bardziej zaawansowany niż ID-9. Nie będzie łatwo się do ciebie włamać.
Czy mogę zasugerować mniej inwazyjną procedurę?
Niestety nie mamy kodu dostępu do tego droida.
Czy mogę zasugerować, by poszukać tego kodu?
Kapitan pracuje nad tym w punkcie zatrzymań. Na razie jedyny sposób na uzyskanie dostępu do danych to wyrwanie rdzenia pamięci z obudowy,
Analiza wykazała, że ten ID-10 jest wyposażony w elektrooścień,
który nie działa, gdy droid jest dezaktywowany. Póki nie usłyszy kodu dostępu, jest niegroźny.
Czy mogę zasugerować...
Proszę, daj mi pracować.
Zrozumiano. Zamilknę do chwili, aż zakończysz masakrowanie tej tak.
Zdaje się, że ID-10 został aktywowany zdalnie.
Droidzie, wykonaj plan. Pobierz z ich komputera plany okrętu, a następnie mnie odszukaj.
Drogi droid, przyślijcie wsparcie. Tak bym powiedział, gdyby ktoś mógł.
Dotrzyj do mnie systemem wentylacji.
Za bardzo się przejmujesz. Tak? Wiesz, kogo mamy w bloku więziennym? Jakąś imperialną szychę z sił specjalnych. Właśnie. Nie podoba mi się to. Blok więzienny jest strzeżony. Mocno. Zresztą
Dowództwo chce raportu na temat przechwyconej transmisji z Imperium. Dzięki. Potrzebujemy każdej informacji dotyczącej
Hej, jak idzie deszyfrowanie? Dowództwo oczekuje informacji przed Endorem, jeśli to możliwe.
Trwa dłużej niż się spodziewaliśmy. Szyfr jest wyjątkowo złożony. Postaram się przyspieszyć pracę, ale niczego nie obiecuję.
Przed moją celą jest zbyt wielu rebeliantów. Znajdź inną drogę. Przed moją celą jest zbyt wielu rebeliantów. Znajdź inną drogę.
Najpierw przechwytujemy wiadomość Imperium, potem łapiemy kogoś z sił specjalnych. Dlatego właśnie namierzyli nową Gwiazdę Śmierci. No, wprowadzają wszystkich. Eskadrę Złotych, Zielonych, Koronę, Ostrza. Testowy pelant.
Wyczuwam ogniwo chłodzące ciała.
Blokada. Trzeba wyłączyć ją w jednym z ich terminali. Daj znać, gdy skończysz.
Jak to wygląda? Miałeś rację. Złącze zasilania tego działa jest spalone.
Najpierw wyłącz blokadę, a potem dołącz do mnie. Skończone? Teraz dołącz do mnie. Już czas. Słyszę cię w szybie. Jesteś blisko. W samą porę. W drogę. Agencie Hask, słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie, komandor Versio. W samą porę.
Przechodzę do centrum łączności.
Przyjąłem.
Gdy już znajdę i zniszczę wykradzioną wiadomość Imperium, dam wam sygnał do ewakuacji.
Ej, wystarczy. Będziesz tu siedzieć, aż skończy się bitwa o Endor. Później zastanowimy się, co z tobą zrobić. Na razie bądź cicho i nie kombinuj.
Rebelianci wiedzą, że dała się im pani złapać?
Nawet o tym nie pomyśleli.
Prawdę mówiąc, działamy wbrew protokołowi. Powinniśmy po prostu wysadzić ich okręt.
To by było zbyt podejrzane. Jeśli to ma się udać, musimy być subtelni.
Rozumiem, pani komandor.
Tu admirał Ackbar. Wzywam niesłomną wiarę. Wiecie już o sygnale alarmowym wzywającym okręty sojuszu do układu Kalan. Dzięki temu fortelowi odwrócimy uwagę Imperium od Sullust. Gromadzimy flotę, by przygotować się do ataku na Endor.
Rebelianci wciąż myślą, że nie wiemy o Sullust. Nie mają pojęcia, co ich czeka na Endorze.
I niech tak zostanie. Jeśli rebelianci rozszyfrują transmisję, zanim ją usunę, cały plan się posypie.
Twoja kolej.
Nadszedł czas. Ruszamy na Sullust, żeby dołączyć do reszty floty.
Kapitan przysyła...
Hakuj to.
Nie wierzę, że to się w końcu dzieje.
Możemy sprawdzić, co z tą imperialną transmisją. Prawie skończył się...
Agencie Hask, dotarłam do centrum łączności. Usunięcie wiadomości włączy alarm. Szykujcie się do ewakuacji.
Zrozumiano.
Zlokalizowałam zaszyfrowaną wiadomość.
Kapitan Rayve. Nowe rozkazy. Flota Imperium poleci na drugą stronę Endora. Poczeka tam na atak rebelii, a następnie...
Wyczyszczone. Rebelia nic tu nie znajdzie.
Uwaga! Biegła imperialna więźniarka! Jest bardzo niebezpieczna! Znaleźć ją!
Agencie Hask, już czas.
Rozpoczynam przygotowania.
Zdobędę jakiś blaster i dotrę do punktu ewakuacji.
Zbliża się do centrum łączności!
Ruszam do walki.
Znaleźliśmy ją!
Corvus
Jest zamknięta w środku! Zatrzymać więźnia, zanim opuści teren!
Nie poddawać się! Musimy ich okrążyć! Zostaw go! Musimy się rozdzielić!
Wykuśmy ich!
Hakowanie.
Cel w zasięgu wzroku!
Dajemy!
Uważajcie na tego droida!
Kieruję się przez dział kontroli systemu. Zastrzelić ją!
Teraz ich widzę!
No to teraz przygotować się do ataku z flanki!
Potrzebujemy bakty! Szybko!
Analiza zagrożeń.
Mamy towarzystwo!
Potrzebne hakowanie.
Mamy
Agencie Hask, jestem na miejscu.
Tak jest, pani komandor. Ewakuacja w toku. 3, 2, 1.
Agencie Hask?
Komandor na pokładzie.
Spocznij.
Misja udana, pani komandor.
I do tego zero strat. Wciąż jesteś zastępcą dowódcy.
Nic nie szkodzi. Mogę poczekać.
Agencie Miko! Obliczenia skoku były idealne.
Dziękuję pani. Wierzę, że lądowanie było miękkie.
Znośne. Pamiętasz to z akcji na Jabez?
Wciąż gnębi mnie w snach.
Poinformować admirała.
Tak jest, pani komandor. Jaki meldunek?
Wciąż nie wiedzą, gdzie jest flota. Rebelia dzisiaj skona.